Hej, Tomek z tej strony, od Kelnera do Milionera kropka p l. Witam Was serdecznie i dzisiaj postaram się zmierzyć z trudnym pytaniem, z trudnym tematem. Otóż mianowicie w tym filmie odpowiem na pytanie, jak zarobić tysiąc złotych dziennie i postaram się pomóc Tobie zrozumieć, jak Ty możesz zarobić tysiąc złotych dziennie. Pokażę Ci, jak ja to robię, jak ja to y, robiłem i jak zarabiam teraz o wiele więcej. Pokażę Ci też moją historię, jak zarabiałem kiedyś mniej. Postaram się w tym troszeczkę długim filmie zainspirować Cię po prostu, dać Ci do myślenia oraz dać konkretne sposoby i pomysły, jak zarabiać więcej. Będzie to film z serii troszeczkę dłuższych, troszeczkę nudniejszych, ale bardzo inspirujących. Także zapraszam serdecznie do wysłuchania całości, do oglądania całości, bo naprawdę warto poświęcić piętnaście minut na zainspirowanie się do działania. Nie jakaś pusta inspiracja, tylko mądra historia, fajne rady. Także zapraszam. Na początek może o mojej pierwszej pracy, czyli jak zarobiłem tysiąc złotych w ciągu miesiąca, tak? tysiąc złotych w ciągu miesiąca to nie jest dużo, ale był to rok dwa tysiące czwarty bodajże, jak miałem dwa tysiące lat i dostałem wtedy swoją pierwszą pracę, zresztą po znajomości, wtedy czasy były inne i żeby dostać pracę, to nie było tak prosto, ponieważ przed bramą do fabryki czekało piętnastu chętnych zawsze za najniższą krajową, która wtedy wynosiła może tysiąc sto dwadzieścia sześć złotych bodajże, chyba tak było. I pamiętam, że ciocia załatwiała mi pracę w fabryce. Fabryka mieściła się w Tychach, ja jeszcze mieszkałem w Oświęcimiu, czyli dwadzieścia kilometrów. Fabryka mieściła się w Tychach, była to fabryka produkująca stelaże do siedzeń samochodowych, czyli jak metalurgia, maszyny spawalnicze i tego typu rzeczy. Dostałem tą pracę i pamiętam, że wstawałem o czwartej rano i jadłem śniadanie, wmuszałem w siebie śniadanie, nienawidziłem tego. Jak jeszcze było ciemno, szedłem na autobus i w autobusie autobus odjeżdżał o piątej rano. Autobus był pełny i wszyscy jechali do pracy. Był to autobus pracowniczy, który zawoził ludzi do drugiego miasta, do różnych fabryk, głównie do fabryki Fiata w Tychach. I pamiętam, że wszyscy mieli miny naprawdę okropne, wszyscy spali. No uśmiechu na twarzy tam nie da się, nie dało się raczej zobaczyć. I pracowałem w tej pracy około dwóch miesięcy i była to napra-, było to naprawdę trudne doświadczenie, ponieważ pracując w fabryce zajmowałem się obsługą maszyny spawalniczej, do której wkładałem bardzo ciężkie części. Części, z których potem powstawały siedzenia samochodowe i przez cały dzień miałem normę wyznaczoną, która wynosiła jakieś kilkaset sztuk, finalnych sztuk i była to praca bardzo ciężka, fizyczna i to jeszcze było spoko, bo to miało nawet do mnie dobry wpływ, ale monotonia pracy, osiem godzin bez przerwy, z przerwą piętnastominutową, sam, w samotności, z zatyczkami na uszach i wkładanie właśnie sobie tych części do maszyny przez cały dzień, wtedy każda minuta trwała jak godzina, a godzina trwała jak tydzień, dosłownie. To było straszne i pamiętam, że nienawidziłem każdej cholernej chwili spędzonej w tym miejscu. Ludzie byli okropni, smutni i totalnie tam nie pasowałem, tak się czułem przynajmniej. I pamiętam, że jeszcze pamiętam też, że iskry leciały na mnie, palili mi koszulkę, wszędzie śmierdziało dymem i smarem. No nie było to miejsce dla mnie, ale okej, no praca żadna nie hańbi, chciałem zarobić pieniądze. I pamiętam, po pierwszym miesiącu pracy dostałem wypłatę na konto, które założyłem od razu, sobie wtedy pierwszy raz konto. Dostałem tysiąc złotych, bodajże chyba tysiąc szesnaście złotych i nie wiedziałem, czy się śmiać, czy płakać. Bo były to jakieś nie najgorsze jeszcze pieniądze, wtedy zwłaszcza, ale pamiętam, że spędzone tyle dni, tak, prawie, prawie miesiąc spędzony, codziennie wstawanie o czwartej rano i, i otrzymywanie wypłaty w takiej wysokości, pamiętam, że wtedy byłem załamany, gdyż od razu jakby to był kubeł zimnej wody dla mnie i od razu wiedziałem, że nie chcę spędzić tak życia, ponieważ no, jednak nie byłem głupi chyba i stwierdziłem, że no, po, na przykład po roku pracy w tym miejscu będę miał dwanaście tysięcy złotych, jeżeli odłożę wszystko, co było niemożliwe, i spędzę rok w fabryce i co mi z tego? Jeżeli zechcę pracować w fabryce takiej na przykład przez dłuższy okres czasu, to będę zarabiał bardzo mało, będę miał kiepskie życie, będę codziennie wstawał wcześniej, będę smutny, będę wśród smutnych ludzi w kiepskim miejscu i mając jedno życie, czy to jest sposób na coś takiego? Nie. Dodatkowo widziałem osoby, które tam pracowały. Dla przykładu była osoba, która była dobra w tym, co robi, tak? Czyli wyrabiała się z normą, pracowała ciężko i ta osoba dostawała najgorsze możliwe zajęcia w tej fabryce. I to mnie tym bardziej zdemotywowało, tak? Czyli nie warto się starać, tak? Dlaczego, dlaczego mam spędzić w ten sposób życie? I okej, to była moja pierwsza lekcja i jak zarabiałem więcej z czasem, jak za-, zarobić tysiąc złotych dziennie, bo o tym jest ten film. Potem, upraszczając całą moją historię życia, jeszcze prowadziłem swoją firmę, ale pracowałem jako kelner w restauracji. I jako kelner pamiętam, że zarabiałem nie najgorsze dniówki. Jako kelner można wyciągnąć dwieście złotych na piwku w jakiś niezły dzień, zdarzało się nawet trzysta, oczywiście nieraz gorzej, ale spokojnie dwieście złotych na piwku plus jakieś, jakaś godzinówka, ewentualne premie, trzysta złotych dniówki można wyciągnąć. I to już jest całkiem, całkiem spoko, jeżeli ktoś chce zarobić troszeczkę więcej. Praca była też w miarę ciekawa, nie była taka monotonna jak praca w fabryce, ale wybaczcie, wciąż trwają remonty w moim budynku, także czasami się pojawi jakiś dziwny dźwięk. Ym, ale wciąż wiedziałem, że to nie jest to, ponieważ mm, pracowanie po kilkanaście godzin na zmianie, żeby zarobić trzysta złotych, okej, czasem to było fajne, szczególnie na początku, bo uczyłem się wielu nowych rzeczy, ale potem pamiętam, że No, nie jesteś w stanie pracować przez pięć dni w tygodniu, przez kilkanaście godzin, żeby zarobić takie dniówki, tak? Bo to o to chodzi, żeby jednak zarabiać regularnie duże sumy, robiąc coś ciekawego, a pracowanie takie bardzo intensywne i zarabianie takiej dniówki, no można to było robić tylko na przykład w weekendy, kiedy była taka możliwość i też nawet gdyby była częstsza, nie można robić tego często. I wciąż chciałem zarabiać więcej, wciąż mi się marzyło, żeby zarabiać na przykład tysiąc złotych dziennie i to bardzo często, nie tylko raz w miesiącu czy dwa razy w miesiącu. Chciałem zarabiać dużo i w pracy kelnera też tego nie mogłem robić, pomimo tego, że już stawka była lepsza i praca była ciekawsza. I potem idąc długo do przodu, jak byłem już menadżerem tej restauracji, o czym były wpisy, zapraszam do innych filmów, to yy, zarabiałem jako menadżer kilka tysięcy złotych, nie były to jakieś wielkie kwoty, zarab-, zarabiali lepiej, zarabiali gorzej ode mnie, nie o to chodzi, miałem pracę na etacie, ale pamiętam, że zacząłem wcześniej jeszcze będąc kelnerem biznes na Amazonie, który przynosił mi jakieś dochody, potem wystartowałem z blogiem po godzinach, miałem swoje kursy online, doszła do tego afiliacja i pamiętam pierwszy dzień, jak byłem w pracy oczywiście jako menadżer restauracji i w tego dnia pamiętam, że zarobiłem tysiąc złotych i zarobiłem ten tysiąc złotych bodajże już nawet powiedzmy poza moją jakąś tam dniówką menadżera i za-, zauważyłem, że przy zarobku tysiąc złotych dziennie, jak mi się udało osiągnąć, tylko malutki procent był z tego mojej wypłaty. Reszta to był biznes online, czyli Amazon, blogowanie, afiliacja, kursy online, sprzedaż kursów online i zrozumiałem wtedy, że jak dużo czasu ja poświęcam na pracę na etacie i jak mało tam zarabiam, gdy w biz-, moim biznesie, w mojej firmie po prostu, w biznesie online w tym wypadku, zarabiam o wiele, wiele więcej i ro-, robiłem mniej. Wtedy zrozumiałem szybko, że to jest, to praca na etacie to też nie jest droga w ogóle do zarabiania więcej. I wtedy zacząłem skupiać się jeszcze bardziej na moim biznesie online i rozkręcałem mojego bloga, kursy online, Amazona, afiliacje i zacząłem, pamiętam, coraz więcej zarabiać i tych dni, w których zarabiałem po tysiąc złotych dziennie i więcej, pojawiało się coraz więcej. Tak, pierwszy był raz, potem drugi, trzeci, potem były dni, że zarabiałem dwa tysiące, trzy tysiące i nawet w niektórych dniach udało mi się zrobić po sześć tysięcy złotych w moim biznesie online. Nie muszę tłumaczyć, jak to skończyło się do, y, dla mojej pracy na etacie, ponieważ no, szybko zrozumiałem, jak zacząłem tylko zarabiać lepiej i odłożyłem trochę pieniędzy z biznesu, z własnej firmy, z biznesu online, że po prostu chcę odejść z etatu i to zrobiłem. O tym były dwa obszerne artykuły i filmy. Zapraszam serdecznie, gdzie mówię o tym, jak odejść z pracy na etacie. I teraz przejdźmy do prostych rad, jak zarobić właśnie tysiąc złotych dziennie lub więcej, czyli po prostu jak zarabiać dużo. Przede wszystkim, no bądźmy szczerzy, w pracy na etacie nie zarobisz dużych pieniędzy, czyli tysiąca złotych miesięcznie nie zarobisz, ponieważ żeby zarabiać powiedzmy trzydzieści tysięcy złotych na miesiąc, musiałbyś być, czy musiałbyś być lekarzem, prawnikiem, może być na wysokim stanowisku w korporacji, co też wymaga bardzo wielu lat pracy i no mało komu to się uda.
Ja uważam, że o wiele większa szansa jest po prostu w prowadzeniu swojej firmy. I teraz, żeby zarabiać dużo w swojej firmie, no to raz, że musisz mieć tą firmę, nie możesz bazować na pracy na etacie, firmę musisz rozkręcać z własnych środków, z własnej, z własnego czasu, z własnej chęci, z własnej wiary, ale przede wszystkim musisz użyć skali, jaką daje Ci możliwość w biznesie. Czyli jeżeli otworzysz swoją restaurację na przykład, to w tym momencie musisz się skalować za pomocą pracy innych osób. Czyli nie możesz robić ty wszystkiego, ale musisz mieć kucharza, kelnera, barmana i tak dalej, osobę sprzątającą, ponieważ wtedy posiadając na przykład dziesięciu pracowników, ty za pomocą ich pracy zarabiasz dla siebie. Oni pracują dla ciebie i wykorzystując pracę innych osób, ty możesz zarabiać na przykład ten tysiąc złotych dziennie, na przykład w restauracji lub w innym biznesie. Ja, jako że nie chciałem mieć swojej restauracji, ponieważ to są duże koszty, inwestycja, pracy jest potąd, nie polecam przy okazji zarządzania restauracją, to zdecydowałem się na skalowanie biznesu za pomocą właśnie technologii, biznesu online, ponieważ raz, że możesz skalować biznes innymi ludźmi, ale możesz wyskalować biznes technologią, różnymi narzędziami, tak? Na przykład jeżeli chodzi o wydanie książki na Amazonie, to że ja mogę, jestem w stanie wydać kilkaset książek, posiadam prawie sześćset produktów na Amazonie w formie książek i teraz, żeby te książki się sprzedawały w U S A, to Amazon sprzedaje te książki za mnie. On ma obsługę klienta, obsługę płatności, on te książki drukuje, wysyła, przyjmuje zwroty i tak dalej, i tak dalej. Ja skaluję się za pomocą ich, za pomocą technologii, za pomocą platformy, za pomocą ich pracowników też, tak? Bo pracują ludzie dla mnie, którzy te książki pakują, obsługują te systemy, wysyłają, dowożą i tak dalej. Ja za pomocą technologii, skali jestem w stanie sprzedawać dużo książek jednego dnia. Następna sprawa to technologia, skala w przypadku na przykład internetu, blogowania, filmów na YouTubie, marketingu czy sprzedaży na przykład moich kursów online. Ja posiadając kilka kursów online jestem w stanie sprzedać kilka kursów online w ciągu jednego dnia, kilkadziesiąt czy kilkaset książek i zarobić na afiliacji i w ten oto sposób zarabiam właśnie w ciągu jednego dnia na przykład tysiąc złotych i ten proces powtarzam bardzo łatwo. Te zarobki coraz bardziej rosną i jestem w stanie przewidzieć, że to będzie wciąż rosło, jeżeli tylko ja będę wkładał regularną, przyjemną i ciekawą dla mnie pracę w postaci właśnie tworzenia produktów, tworzenia bloga, YouTube'a i tak dalej, i tak dalej. Aspekty techniczne omawiam w innych filmach, jak takie rzeczy robić. I podsumowując, żeby zarabiać tysiąc złotych dziennie, musisz stworzyć przede wszystkim jakiś rodzaj własnego biznesu oparty na skali w postaci innych osób, oparty na skali w postaci technologii. Oczywiście te dwie rzeczy możesz łączyć. Bardzo ważne jest zrozumienie, że praca na etacie nie doprowadzi Cię do zarabiania takich kwot w ciągu miesiąca i musisz stworzyć swój własny biznes, pracować ciężko po godzinach i jeszcze pracując na etacie i włożyć dużo wiary. Musisz uwierzyć, że możesz tyle zarabiać, ponieważ taki proces, w którym ja zarabiam na przykład tysiąc złotych dziennie bądź więcej, kosztował mnie wiele lat ciężkiej pracy, nauki, skupiania się, tworzenia własnego biznesu, czy tworzenia właściwie kilku różnych biznesów i dopiero właśnie takie pracowanie, tworzenie własnej firmy Bycie osobą pracowitą, nie szukanie drogi na skróty, oszukiwanie i tak dalej, to doprowadzi Cię do zarabiania kwot w postaci tysiąc złotych miesięcznie i tworzenie biznesu prawdziwego, opartego na Twojej osobie, na Twojej marce, tworzenie firmy sprawi, że Ty możesz ten tysiąc złotych miesięcznie zarabiać codziennie, tak? Bo to nie sztuka raz zarobić tysiąc złotych miesięcznie, bo to się każdemu może udać przypadkiem czy czasem, ale sztuka stworzyć właśnie biznes automatyczny na Amazonie, może w internecie, może stacjonarny, który będzie zarabiał z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc dużo, tak? I to jest cała sztuka, jeżeli chodzi o biznes, także pracuj ciężko, szukaj wiedzy, wierz w sukces, nie poddawaj się, inwestuj swój czas, swoje pieniądze, możesz zarabiać dużo i nie ma czegoś takiego jak ograniczenie. Nie musisz zarabiać stu czy dwustu złotych dniówki na etacie, możesz zarabiać dwa tysiące dziennie średnio w swoim biznesie i jest to bardzo możliwe i możesz zrobić to w bardzo ciekawy sposób. Jeżeli Ci się podoba mój film, daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał i zapisz się na darmowy kurs Amazona i biznesu online. Link jest poniżej. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć!